Gratuluję drużynie Politechnicy Opolskiej zwycięstwa. Dziękuję swojej drużynie za zaangażowanie, za walkę. Dzisiaj się nie udało. Popełniliśmy za dużo strat. Myślę, że to był kluczowy aspekt, jeżeli chodzi o zwycięstwo dzisiaj. Niestety dzisiaj wygrała drużyna z Opola. My musimy na pewno popracować szczególnie nad organizacją gry i uniknięcia aż tylu strat w następnych meczach. Dziękuję kibicom również za doping. Będziemy pracować, będziemy robić wszystko, żeby następne mecze wygrywać. Dziękuję.
Dzień dobry. Chciałem pogratulować drużynie z Opola wygranego meczu. Tak jak trener powiedział, dzisiaj troszeczkę za dużo strat. Troszkę słaba organizacja była u nas w ataku. Jednak też, tak jak trener powiedział, muszę pochwalić chłopaków, nas za dobre zaangażowanie, dobrą walkę. Niestety dzisiaj się nie udało. Lider zostaje liderem i my musimy pracować nad skutecznością i organizacją gry w ataku. I chciałbym podziękować kibicom za wsparcie mimo późnej godziny w niedzielę. Bardzo dziękuję i zapraszam na następne mecze.
Dzięki.
Dobry wieczór wszystkim. Gratulacje dla mojego zespołu, dla zawodników. Pokazali jaja, pokazali charakter, bo to był trudny mecz, brzydki momentami, ale trzymaliśmy nerwy na wodzy i ostatecznie odnieśliśmy bardzo istotne zwycięstwo na bardzo trudnym terenie, co mnie bardzo cieszy. Także jeszcze raz gratulacje, bo zrobiliśmy dzisiaj, uważam, kawał dobrej roboty. Dziękuję bardzo.
Dobry wieczór wszystkim. Na początku chciałem powiedzieć, że no, batalion kosynierów nas napadł na początku, troszkę było nerwowo. Później, no, jak trener powiedział, był to brzydki mecz, ale myślę, że te wślizgi tutaj urozmaiciły ten mecz i można było coś pooglądać. Cieszymy się z zwycięstwa i wracamy w dobrych humorach do Opola i czekamy na następny mecz. Dziękuję.
Dzięki. Dziękuję.